No ładnie, ładnie, uratowałem mu życie, a on tylko dziękuję? Co to ma być?
Nie patrz tak na mnie.
Witam.
Hej, przyjacielu, jestem waszym bohaterem, uratowałem wasze miasto, uratowałem szeryfa.
Zostaw mnie w spokoju.
Nie jesteś zbyt miły. Co za ludzie, ani krzty wdzięczności. Człowiek ryzykuje życiem, a ten zostaw mnie w spokoju.
Ej, gładziochu, chcesz coś? Może chcesz się napić? Czegokolwiek. Naprawdę czegokolwiek.
Czym ty kurwa jesteś?
Nie widujesz guli, czy jak?
Nie. A co to jest gul?
Cóż, nie wszyscy z nas mogli się schować w wygodnej krypcie, kiedy spadły bomby. Pewna grupa została tutaj na powierzchni i dostała pełną dawkę uderzenia termicznego i promieniowania. Zamieniliśmy się w chodzące trupy. Wedle tego, co wiem, starzejemy się wolniej od was. Znacznie wolniej. Jest nawet na świecie kilka guli, które żyły podczas wojny. Oczywiście, ponieważ mamy twarze przypominające tłuczone mięso bramina, ludzie nie odnoszą się do nas zbyt przyjaźnie. Zresztą nieważne. Przywykłem już do tego, że ludzie traktują mnie jak śmiecia.
Szukam mojego ojca. Facet w średnim wieku, widziałeś tu kogoś takiego?
Nawet gdybym coś o nim wiedział, nie powiedziałbym ci.
Skąd pochodzisz?
Z miejsca nazywanego podziemiami, to miasto guli w Waszyngtonie. Wyruszyłem, by szukać przygód i szczęścia, a znalazłem... Cóż, znalazłem się tutaj. Jestem tu w zasadzie uwięziony. Colin mówi, że nie mogę odejść, dopóki nie spłacę długu wobec niego. Oczywiście jednocześnie pobiera ode mnie opłatę za żywienie i spanie. Jeżeli wybierzesz się kiedyś do podziemi, powiedz Karol, że ją pozdrawiam.
O co chodzi z tym radiem Galaxy News?
Pan Moriarty mówi, że radio może być włączone. To fajna stacja. Lubię słuchać D J-a Tridoga i tego, jak zagrzewa do dobrej walki.
Gdybym tylko mógł w tym uczestniczyć, zamiast tkwić w tej dziurze.
Co słychać w mieście?
Szczerze mówiąc, nie wiem. Jeśli ci bardzo zależy, porozmawiaj z Manią. Ona mieszka w Megatonie najdłużej z nas wszystkich.
Do zobaczenia. Trzymaj się, Gok.
Do zobaczenia wkrótce.
Kim ty do diabła jesteś? Skąd cię przywiało? Moriarty cię nasłał?
Tak. I twierdzi, że wisisz mu jakieś kapsle.
A to drań! On mnie oszukał! Chce mnie zabić. Te kapsle należą do mnie. Zarobiłam je.
Zwolnij. Opowiedz mi swoją wersję historii.
Słuchaj, kiedyś pracowałam dla tego buca. No wiesz, świadczyłam facetom różne usługi. Cóż, miałam tego dość. Powiedziałam Moriartiemu, że zabieram swoją działkę i odchodzę. Nawet się z nim przespałam, żeby dobić targu. Następnego ranka powiedział, że nie mogę odejść. To zabrałam moje kapsle i uciekłam. Teraz rozpowiada, że jestem narkomanką i złodziejką. Wysłał za mną swoich fagasów. Chyba potrzebuję nowej kryjówki.
Słuchaj, daj kapsle, to powiem mu, że cię tu nie ma.
Dość mam ukrywania się jak jakiś pies z pustkowi. Chyba masz rację. Proszę, to wszystko, co mam. Daj mi teraz spokój.
Siwa, czy ty na pewno oddałaś mi wszystkie kapsle? Czy oby na pewno nie kłamiesz? No bardzo mi przykro, bardzo mi przykro, dziewczyno, ale nie chciałaś współpracować. Proszę bardzo, kłamała. Kłamała, zostawiła sobie sto kapsli. Tak nie może być, zła, to była zła kobieta. Daj spokój, Siwa, nie mogłaś oddać wszystkich kapsli? Zobaczmy, co ona tutaj jeszcze skrywa. No i proszę bardzo, co tu mamy? Mamy złom, środek czyszczący Abraxo, Radex, terpentyna, pire błysk- błyskawiczne, młotek, gazrurka, apteczka. Muszę wyłączyć to radio. Znacznie lepiej. Weźmiemy sobie też Psycho i wszystko, co jeszcze można zabrać.
O, karton papierosów. I odlot. A co tam siwa ma w szafie? Eee, nic szczególnego. Amunicja. Amunicja na pewno się przyda. No cóż, możemy wracać do Moriartiego. Po tych wydarzeniach Ken zaczynał rozumieć ten świat. Docierało do niego, że na pustkowiach królują chciwość, przemoc i instynkt przetrwania. Nie ma tu miejsca na litość i ckliwość. Zwycięża silniejszy i lepiej przystosowany. W krypcie życie było znacznie prostsze, czysta woda, regularne gorące posiłki i poczucie bezpieczeństwa zapewniane przez mieszkańców i grube wrota krypty. Na pustkowiach będzie musiał o to wszystko walczyć. Inaczej zginie.
No to jak będzie? Parę kapsli, żeby dowiedzieć się, dokąd poszedł tata? Czy spróbujesz na własną rękę? Pustkowie bywa takie brutalne.
Ale z ciebie dupek, Moriarty. Rozwiązałem twój problem z siwą, a ty dalej chcesz pieniędzy za informację o moim ojcu?
I dobrze, mam nadzieję, że dostała na co zasłużyła.
Kena irytował Moriarty. Ten dusigrosz nie dostanie nawet złamanego kapsla. Ken postanowił, że na własną rękę dowie się, gdzie mógł pójść jego ojciec. Szukając informacji, Ken trafił do oczyszczalni, gdzie napotkał starego Waltera, od lat zajmującego się zaopatrywaniem miasteczka w czystą wodę. Ten nie wiedział nic o jego ojcu. Opowiedział mu natomiast o problemach, jakie nękają Megatonę w związku z awariami w oczyszczalni. Gdzieś w mieście nastąpiły wycieki z rur i Walter poprosił Kena o ich naprawienie. Najprawdopodobniej były trzy wycieki i trzeba było je zlokalizować. Nie wydawało się to trudnym zadaniem. Podążając wzdłuż zainstalowanych w Megatonie rur wodociągowych, Ken szybko i sprawnie zlokalizował wszystkie trzy wycieki, po czym bez trudu je naprawił, korzystając ze zdobytych w krypcie umiejętności. Następnie skierował swoje kroki do kliniki, gdzie odbył pouczającą rozmowę z doktorem Churchem.
Jestem doktor Church i prowadzę tę klinikę. Nim zaczniesz prosić o pomoc, lepiej poznaj zasady. Zasada pierwsza. Nie przeszkadzaj mi. Jak już będziesz mi przeszkadzać, to lepiej bądź w stanie krytycznym. Jestem już i tak dość zajęty ludźmi, których lubię. Przestrzegaj moich zasad, a ja cię załatam, dostanę zapłatę i się dogadamy.
W przyjacielskiej rozmowie z doktorkiem Ken zdobył bardzo ciekawą informację.
Leo Stahl. Chłopak władował się w kłopoty z odlotem. Przyłapałem go tu dwa czy trzy razy, jak próbował ukraść moje środki znieczulające. Nawet jego rodzina o tym nie wie. Chodzi nocami do oczyszczalni, żeby ćpać. Nie wiem. Nie potrafię do niego dotrzeć. Może tobie się uda.
W mosiężnej latarni Ken spotkał Leo Stala.
A niech mnie! Nowa twarz, co? Nazywam się Leo Stahl. Miło mi, miło mi, ta.
Witaj, Leo! Co tam słychać w mieście? Słyszałeś jakieś plotki?
Hej, żaden ze mnie opluwacz. Nie lubię rozpowiadać o rzeczach, wiesz co mam na myśli. Każdy ma jakieś tajemnice i niech tak zostanie.
Słuchaj, wiem, że to bardzo delikatna sprawa, ale doszły mnie słuchy, że masz problem z prochami.
Niech to szlag. Kto ci powiedział, że... Nie mam pojęcia, o czym mówisz.
Ja chcę tylko pomóc.
Pomóc? A w czym niby? No to jestem ćpunem. Wielka mi kurwa sprawa. Nikomu przecież nie robię krzywdy.
A co z twoją rodziną? Wszyscy się o ciebie martwią.
Pewnie masz rację. Powinienem im powiedzieć o moim problemie, no nie?
Tak sobie myślę, że to dobry pomysł.
No ale nie wiem, co mam powiedzieć. Od wielu lat okradam ich oboje, żeby mieć na działkę. Od czego mam zacząć? Cóż, coś wymyślę. Słuchaj, chcę ci podziękować za pomoc. Chyba trzeba było kompletnie obcej osoby, żebym zobaczył, jaki ze mnie dupek. Weź ten klucz, to do mojego prywatnego zaopatrzenia. Pozbądź się tego towaru. Spal go, sprzedaj, nie obchodzi mnie, co się z nim stanie.
Ken niezwłocznie wrócił do oczyszczalni.
Ta? O co chodzi?
W oczyszczalni Ken poinformował Waltera o usunięciu wszystkich nieszczelności z instalacji wodnej.
Cóż, a niech mnie. Ciśnienie w oczyszczalni wzrosło. Zdaje się, że wszystkie dziury zostały załatane. Dziękuję ci, przybyszu, dziękuję ci. Ale słuchaj, tylko kwestią czasu jest, nim znowu puszczą, a ciebie może już tu nie być. Zaproponuję ci umowę. Dam ci kapsle za wszystkie zapasowe części, jakich możesz mi dostarczyć. Znajdziesz je porozrzucane po całych pustkowiach. Jeśli będę mieć stały zapas części, mogę utrzymać działanie oczyszczalni, a rury powinny być w porządku. Umowa stoi?
Ken obiecał dostarczać złom do oczyszczalni, jeśli tylko jakiś znajdzie.
Dobrze. Wygląda to coraz lepiej. Te części pozwolą elektrowni działać i zapewnią wodę miastu. Przybiegnij, gdy tylko coś znajdziesz.
Następnie Ken otworzył skrytkę Leo i zabrał wszystko, co tam znalazł.
Korzystając z publicznej łazienki w Megatonie, Ken zastanawiał się, kogo jeszcze może spytać o swojego ojca. Musi być ktoś oprócz Moriarty'ego, kto posiada jakieś przydatne informacje.
Co jest?
Nie patrz tak na mnie. Tak?
Szukam ojca, facet w średnim wieku. Wiesz może, gdzie on jest?
Tak, pamiętam go. Widziałam, jak rozmawiał z Moriartym. Tacy przystojni mężczyźni zapadają w pamięć.
Słuchaj, słoneczko, chciałbym z tobą zostać, ale muszę znaleźć tatę.
Mmm, też chciałabym spędzić z tobą trochę czasu. Słuchaj, mogę ci pomóc. Idź do biura na zapleczu. Moriarty ma tam terminal. Jest na nim wszystko, co chcesz wiedzieć. Tu masz hasło. Szkoda, że jesteś jeszcze dzieckiem. Mogłabym cię nauczyć paru rzeczy.
Dzięki, Nowa, nawet nie wiesz, jak mi pomogłaś.
Trzymaj się.
Ken pośpiesznie poszedł na zaplecze do biura Moriarty'ego. Usiadł przy terminalu. Wpisał hasło i znalazł. Znalazł informację o ojcu. Moriarty, ten skrupulatny skurczybyk, wszystko tu zapisał. Ojciec udał się do rozgłośni Radia Galaxy News. Nagle wszystko stało się o wiele prostsze. Znajdzie to miejsce i problem z głowy. Tam będzie jego ojciec. Niezwykle podniecony chciał od razu rozpocząć wędrówkę. Wydostał się na zewnątrz i zobaczył, że zapadła kolejna noc. Ken poczuł dopadające go ogromne zmęczenie. Postanowił znaleźć jakieś miejsce do spania. W jednym z budynków na łóżku w kącie rozłożył zabrany jeszcze z krypty koc i zasnął głębokim snem. Rano Ken wstał rześki i wypoczęty. Postanowił niezwłocznie wyruszyć do ruin Waszyngtonu, aby odnaleźć Radio Galaxy News. Był pewien, że tam znajdzie ojca. Już cieszył się na spotkanie.
Hej.
Ojciec z pewnością wszystko mu wyjaśni.
Cześć.
Dlaczego nic nie mówiąc odszedł z krypty? Dlaczego zostawił go samego?
Ken chciał jeszcze tylko szybko pożegnać się z Nową i Gobem. Poszedł więc do salonu.
Posłuchaj, jestem w pracy, więc się streszczaj, dobrze?
Dobrze, zajmę ci tylko chwilę. Słyszałaś coś może o rozgłośni Galaxy News?
Na pustkowiach jest tylko jedna wolna rozgłośnia radiowa. Gość, który ją prowadzi, Trzypies, jest chyba jedyną osobą, którą obchodzimy. Cały czas mówi o walce czy coś. To lepsze od tego gówna, które nadaje druga stacja.
Dziękuję ci, Nowa. Dzięki za wszystko, co dla mnie zrobiłaś. Wyruszam. Wyruszam do ruin Waszyngtonu. Będę dalej szukał mojego ojca. Życz mi szczęścia. Na razie.
Trzymaj się.
Zapytał też Moriartiego, co słychać w mieście.
Jestem właścicielem salonu. Plotki to codzienna rzecz. Ta jest za darmo. Kojarzysz Lucy West? Tę młodą ślicznotkę? Boi się. Czego lub kogo nie mam pojęcia, ale aż czuć od niej strach.
Ho, jak fajnie. Mój ulubiony gładzioch.
Goba mocno klepnął na pożegnanie po ramieniu.
Nie pij mnie.
Przed wyruszeniem w drogę, Ken postanowił wstąpić do składu przy kraterze, aby uzupełnić zapasy.
Hej! Słyszałam, że pochodzisz z krypty. Od lat nie widziałam nikogo z was. Miło cię poznać. Jestem Moira Brown. Prowadzę skład przy kraterze, ale przeważnie naprawiam różne rzeczy i zajmuję się badaniami. Słuchaj, pracuję nad książką o pustkowiach. I wspaniale byłoby mieć wstęp autorstwa mieszkańca krypty. Mogę liczyć na twoją pomoc?
Skąd masz kombinezon z krypty?
Dość dobrze pamiętam, jak z dziesięć dwanaście lat temu przybyła do miasta dziewczyna w czymś takim. Nie miała pojęcia o pustkowiach, a ja wiedziałam, że bez żadnej ochrony zrobi sobie krzywdę. Zaproponowałam, że wzmocnię ten jej kombinezon z krypty. Więcej jej nie zobaczyłam. Pewnie biedactwo gdzieś zginęło. Można powiedzieć, że ona popchnęła mnie do napisania tej książki. Jeśli mi pomożesz, będzie twój.
Jestem ambasadorem utopii znanej jako Krypta sto jeden. Złóż pokłon, chamie.
Och, oczywiście, wasza wysokość. Przyjmijcie ten wzmocniony kombinezon jako dar megatony dla waszego potężnego imperium. Radzę wam jednak podróżować incognito. Rozumiecie, w tej okolicy ludzie nie są przyjaźni monarchii. To pomoże książce. Co powiesz na pomoc przy badaniach? Mogę ci zapłacić. Poza tym to kupa zabawy.
Jaka to praca? I jaka zapłata?
Zobaczmy. Kontakt z promieniowaniem, testy eksperymentalnego urządzenia, no i nie będę cię oszukiwać. Może trzeba będzie też coś przeczytać. No wiesz, takie rzeczy. Za to wszystko mogę ci dać kapsle, leki, chemikalia, a nawet parę tych nowych wynalazków, jeśli dobrze się sprawisz. Interesuje cię to?
Brzmi w porządku. Powiedz mi coś więcej.
Cóż, pustkowia to niebezpieczne miejsce, prawda? Ludziom przydałby się zbiór dobrych rad, na przykład podręcznik przetrwania na pustkowiach. Będę potrzebowała pomocy przy sprawdzeniu swoich teorii. Nie chcę, żeby ktoś ucierpiał przez mój błąd. Ludzie nie są szczęśliwi, gdy tak się dzieje. Mm, nie, wtedy bardzo krzyczą na mnie, używając bardzo brzydkich słów. Świetnie. W pierwszym rozdziale muszę chyba napisać o tym, jak przeżyć codzienne zagrożenia. Na przykład, gdzie można bezpiecznie znaleźć jedzenie, a gdzie nie. Czym grozi promieniowanie, jak uniknąć min, a nawet z nich skorzystać. To kupa zabawy, nie sądzisz? O czym piszemy najpierw?
Może promieniowanie?
Tak, w tej kwestii potrzebuję twojej pomocy. Dużo o tym czytałam, ale jakoś nie miałam okazji zbadać żywego przypadku. Przynajmniej nie na długo. Dobrze by było, gdyby udało ci się wystawić na działanie promieniowania, żebym mogła zbadać jego skutki. Oczywiście nie chodzi mi o dawkę śmiertelną. Wyleczę cię, zanim do tego dojdzie. O, to słodkie, jak brzoskwinka. Czy raczej jakiś wyschnięty owoc, rosnący we wściekle radioaktywnej parodii tego, co kiedyś było uprawą. Dawka dwustu radów wystarczy do badania lekkich skażeń. Ale jeśli przyjmiesz sześćset radów lub więcej, moje testy będą o wiele dokładniejsze. Jeśli tylko wrócisz, zadbam o to, żeby nic ci się nie stało. O, kiepsko się czujesz? Czy może masz za dużo na liczniku Geigera?
Jeszcze trochę promieniowania i wypalę dziurę w podłodze.
Widzę, aż promieniejesz z radości. Teraz spróbuj nie ruszać się przez chwilę. Powiedz, jak się czujesz, a zaraz cię opatrzę. Masz dużo szczęścia, wiesz? Normalny człowiek w tym stanie ledwo ustałby na nogach, nie mówiąc już o powrocie. Zapiszę tylko parę spostrzeżeń i wyleczę to paskudne promieniowanie odrobiną specyfiku własnej roboty. Nie miałam okazji wypróbować go na kimś tak silnie skażonym, ale na pewno wszystko się dobrze skończy. Jakie to ekscytujące, nie sądzisz? Dobra, trochę braminiego mleka, parę magnesów, jeszcze trochę ciepłych myśli. Cóż, dobra wiadomość to to, że żyjesz, ale wystąpiły też pewne skutki uboczne. Taka mała, maleńka mutacja. Ale przynajmniej jest niegroźna. Proszę, weź ze sobą trochę środków przeciwko promieniowaniu, jako przeprosiny za to, że poplątałam ci D N A, jak kociak kłębek moheru.
Muszę jeszcze sprawdzić, czy można bezpiecznie zabierać żywność z tych wielkich magazynów. Ktoś musi sprawdzić, jak można przejść przez pole minowe. I to składa się na pierwszy rozdział książki. Coś ci się spodobało?
Dobra, na początek sprawdzę Super Duper Market.
Cóż, każdy od czasu do czasu potrzebuje żywności i leków, prawda? Muszą więc wiedzieć, gdzie można je znaleźć. Niedaleko stąd jest stary super-duper market. Muszę wiedzieć, czy zostało w nim chociaż trochę żywności bądź leków. O, doskonale! Najważniejsza jest żywność. Ale spróbuj zdobyć też jakieś leki. Jeśli nic nie znajdziesz, to przynajmniej wróć w jednym kawałku, dobrze?
U Moiry kupił karabinek A R piętnaście z tłumikiem. Uznał, że przyda mu się w ruinach Waszyngtonu. Szeryf Lucas powiedział, że to strefa wojny.
Na razie.